Cztery lata temu zbudowaliśmy stand do prezentacji oświetlenia opartego na taśmach L E D. Do sterowania tego użyliśmy zestawu dwunastokanałowego radiowego składający się z płytki odbiornika z przekaźnikami oraz pilota dwunastokanałowego. Układ cały jest zasilany z dwunastu woltów, przez co jest bezpieczny i prosty w użytkowaniu. Do podłączenia wystarczy włączyć wtyczkę zapalniczkową do źródła dwanaście woltów, na przykład instalacja samochodowa. W chwili obecnej całość już jest gotowa do pracy. Wystarczy użyć pilota do sterowania poszczególnymi kanałami albo taśmami. Moduł ten jest podseparowany, czyli każdy przekaźnik pracuje oddzielnie, ma oddzielne styki, przez co może pracować z różnymi odbiornikami, czyli na przykład taśmami na dwanaście woltów, dwadzieścia cztery czy dwieście trzydzieści. Dzięki dużemu zasięgowi, jaki posiada ten moduł, można spokojnie podłączyć oświetlenie na przykład w pokoju, kuchni, łazience czy na tarasie i regulować pracą, spacerując po całym obiekcie.